Witam wszystkich serdecznie w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon. To jest part numer siódmy, gra oczywiście bezimienny dla was. No i mamy tu misję, yy, żeby znaleźć Triss Merigold. Miałem ostatnią misję podróż, nie, jak to było? Do kłębka, coś tam, coś tam, jakoś tam. Yy, yy, jak to się nazywa? Po nitce do kłębka, o! Ale to muszę iść na Skellige, także na razie nie idę tam, bo po prostu ciężko jest bardzo te poziomy łapać tutaj. Także nie jestem gotów. Także... O, schemat miecz mariborski. Jestem ciekaw, co to może być. Yy, zaraz zobaczymy. Yy, rzemiosło. Miecz mariborski. Mogę go stworzyć. Miecz stalowy, plus pięćdziesiąt osiem. Dobrze jest. To wiem, co zrobimy. Pójdziemy najpierw do naszego ukochanego kowala, który gdzieś tu jest. Yy, zielarz. Kowal. Jest kowal. Dobra. Weźmy sobie misję. Pójść do kowala na początku. Co jest znowu grane, no? Ogoliłem się oczywiście, bo już zarosła mu morda, <laughs> można tak powiedzieć.
Najmocniej przepraszam.
A,
Ciągnij dziada po bruku. Okradli mnie! Łapać złodzieja!
nie ma kasy, co? No to chyba poszło w dupę ten cały kowal.
Ejże, nie dotykaj mnie!
Ale to ja muszę to robić! Ja nie chcę tego robić na razie. Dobra, nie, nie muszę. Podążaj za nim, o kurde, to możliwe.
Sam się zgubił. Ekspatriacja.
I dlatego nie boli. Taką zwykłą jodyną?
Widziałeś nowe kelnerki?
No on tam gdzieś.
Nie, z mydłem. Możemy
Ten zasranie gdzieś tam poszedł. No!
Zachowuj się.
Gdzie? No, dupa. Kurde, Olek. Nie, Geralt, idziemy stąd.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty.
Oczywiście jak ktoś nie wie, to Golibrodę znajdziemy sobie tutaj. To jest po prostu na wyższym poziomie Novigradu. To jest, nie wiem, gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. Gdzieś w tym momencie jest Golibroda. E, zadanie podążania. Kurde, no nieciekawie jest, no bo...
Straże! Złodziej!
No jest, jest nasz kolega.
Ejże, nie dotykaj.
Siema.
A ty czegoś się mnie uczepił?
Ale to jest w ryj?
Po prostu idę tam, gdzie ty.
No właśnie.
A skąd ty kurwa wiesz, gdzie ja idę?
Do króla żebraków.
Nie jesteś taki cwany, jak ci się wydaje, a ja nie jestem ślepy. Idziesz do króla żebraków.
Chcesz mnie okraść? Czy ty kurwa wiesz, kto to jest kurier?
<laughs> To to jest kurier, człowieku.
Niosę złoto od nieludzi. Zabierzesz i będziesz miał przejebane.
Fajnie, chcę mieć.
A jak rozpowiem, że podbierasz złoto nie ludzi? Nie wszystko trafia do króla.
Dokładnie.
Co? A co mi tutaj pierdolisz? Ja nic nie podbieram!
<laughs> To.
Mnie nie musisz się tłumaczyć.
Wszystko trafia do króla, co zarobię przy okazji też.
Gówno.
Mhm.
No.
Myślisz, że Bedlam ci uwierzy? To się kurwa zdziwisz.
Chodź, cwaniaku.
Chodź, cwaniaku. Chcę zobaczyć, co ci zrobi.
Chodź. Dobra. Dupas na razie z tym kowalem, jak widzę. Dobra, chodź. Piechotką. Chodźmy, Geralt, za nim. Widziałem tutaj, chciałem sobie golibrodę, zobaczyłem, żeby było ten. Eee, żeby Geralt miał rozpuszczone włosy, ale to jakoś to dziwnie to wygląda. Nie wiem, strzepiłem mu to samo, co miał. Szkoda, że może było tak w dwójce jakoś tak lepiej było. A teraz wygląda jak dziewczynka ogólnie. <laughs> Także, dobra.
Jak to mówią, Bart musi być mowny, a Wiedźmin łowny. Wszystko gra.
Jedź mi młody. No, chodź. No i pewnie będzie mi potrzebny do Wiedźmińskiego, nie do Wiedźmińskiego, tylko... No, to jest dziadowskie. Miecz stalowy oczywiście będę musiał, no matko kochana. A ja mógłbym robić... Miecz mariborski, dobra, Geralt szybciej trochę. Dobra, powoli. Powoli, Geralt. No. Co zrobi mi pewnie z dupy średniowiecza, tak? A się zesracie wszyscy tam.
Jak tam idą interesy?
Nie wiem jak wy ludzie, ale to kurde, jak to poziomy łapać, to przecież to trudne. Do dwudziestego poziomu nabić i wiedźmińskie zlecenia łapać. No nie wiem ile tego Wiedźmina zostało tutaj, bo ja tu gram Triss znaleźć, mam nadzieję, że mi nie powiecie na YouTube, że to jest niedługo koniec, bo zdenerwuję się totalnie.
Czarni, Redania, byle płacili i nie bili.
Czara, gdzie? No i co? No i co? No. O, co jakieś cioty jakieś.
Ciekawski jesteś.
Ta, to bardzo brzydka cecha. Wiem, że wścibiam nos w nie swoje sprawy, ale muszę się dostać do zgniłego gaju.
To miejsce dla wtajemniczonych. A kto nam zagwarantuje, że nie jesteś szpiclem?
Gwarancją jest moje słowo.
Złotousty się kurwa znalazł. Za durnia mnie masz?
O, a coś w ryj? O, już następny lecą. Hm. Chyba chcą coś.
Bierzcie skurwysyna!
Dobrze.
Zajebać bydlaka!
<clears throat> Chcecie? Okej. Ja pieprzę!
Zachodź z lewa! Nie! Zostawcie go mnie!
Ilu ich ma być?
Oho.
O, jasny gwint, to będzie problem.
O jasny gwint! Da mi to coś? Da mi coś. O jasna cholera tam. Do dupy z taką robotą, do dupy.
Zarżnąć od mięsa!
Za dużo jest tutaj tych. Będziemy się z nimi lać wszystkimi.
Psia krew.
Psia krew, właśnie, psia krew, cholera jasna.
Klątwy, kurwa!
Ej, no to jest bez sensu. Nie! Nie damy się.
Dalej, kurwa! Razem, bić skurwysyna!
Spróbujmy sobie taktycznie rozwiązać to.
No chodź.
Pieprzone gnoje.
Znajdźcie go od tylca! Mnie! Zostawcie go mnie!
Łącz.
Jasny gwint! Co za gówno! Geralt, szybciej! Tego Queena łapu.
To czarownik!
Koniec tego dobrego, kurwa, koniec tego dobrego.
Zarżnąć od mięsa! Zaraza! Musimy go obejść.
No, cholera jasna.
Jasny chuj!
Kurna, Olek, nieciekawa sprawa.
Znajdźcie go od tylca! Zasłońcie oczy!
No jasna cholera, no! Wszystkim na pięści, nie myślałem, że no do miecza będzie. Kurwa, no. To szlak! No! Ten tego, no. Także tego. Skupiłem mi dupę teraz, nie wiem czym. No igi mam dobre, ale co z tego? Jak to plumkać tym igi tak, żeby pomału leciało? Jeszcze pewnie nie doszłem do tego. O Boże, kochany, no masakra po prostu. I czemu tak długo wczytuję, to jest po pierwsze. Jeden patch zero jeden zero cztery, osiem giga ramu, no dajmy ludzie żyć, no. Szybciej!
Raz, dwa! Szybko! Koniec tego. No nic, dobra. Dobra, było, było.
Ja wiem.
Nie ma gwarancji.
Nikt.
Coś będzie ciekawe.
Trzymać go! Zajebać bydlaka!
Fajnie.
No to się wjebałeś!
Teraz z lewa zachodź! Z lewa!
O jasny gwint, nie mówcie, że ja mogę mieczem walczyć.
Spokojnie, spokojnie. Po co od razu te nerwy? Schowaj to żelastwo.
<laughs> Co, jestem za głupi.
Zadam proste pytanie. Ty odpowiesz w prosty sposób. Gdzie jest zgniły gaj?
W, w dzielnicy burdeli.
<laughs> Sorry, byłem głupi, no naprawdę.
W zaułku. Przy bramie stoi odźwierny. Jak mu powiesz hasło, to cię wpuści.
Jakie hasło?
Stara locha powiła warchlaki.
Widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Jakiś problem?
<laughs> No ja się z bydlakami chciałem bić, tylko miecz wyciągnąłem. <laughs> Ludzie, masakra. Nie, nie wiedziałem, o co tu chodzi. Znajdź kryjówkę króla żebraków. No wiedźmin skacz. Eee, siódmy part oczywiście gry. Wiedźmin trzy Dziki Gon.
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj liże dupę i cię ugryzie.
Jedźmy dalej, idźmy dalej, szybko. Uuu, pokaż dupcie.
Masz ochotę na coś wyjątkowego?
Mam ochotę na coś wyjątkowego, pewnie.
Mój tatuś bardzo nie lubi elfów.
Tak, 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 cały dzień zmarnowany.
Zaraz! Może można pójść najpierw do tego, do kowala. O, jestem bardzo blisko, jest okej. Zróbmy sobie miecz mariborski, szybko! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Szybko! Którędy to? Tędy? Nie tędy. Geralt, nie tędy. Miecz mariborski stalowy. Zróbmy to.
Naprawił?
Dzień dobry! Poproszę miecz mariborski.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam.
Mm.
A niech mnie, Wadgern w moim lokalu.
No ale...
Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni?
Mhm.
Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
No mam miecz, mam.
Elfi specjalista od mieczy. Ty musisz być Abe Harhatori.
Ha, no, wydało się, to ja.
Geralt z Rivii. Słyszałem o tobie wiele dobrego.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Nie, pierożka nie chcę. Szukam dobrego miecznika.
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
<laughs>
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem.
Uuu.
Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
E, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
No to chodź. Ale fajny miecz, o kurna, Olek.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Mm, fajnie.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
A.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
No Jezu, ja nie lubię grać w karty, nie wiem jak w to grać, to jest głupie.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
No właśnie.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Jak ktoś gra w tego Wiedźmina, to lepiej niech ma dobry komputer, bo się spali i szykujcie gaśnicę, ludzie.
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje się...
Tęsknisz za miechem i kowadłem.
Dobra, dobra.
Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
No. Pewnie, że tak. Jestem Geralt z Rivii.
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony.
O, w kartę ochrony to na pewno pójdę.
Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No to idziemy.
Rozumiem, że to ktoś ważny w podziemiu.
Tak, a dodatkowo skłócony z Tasakiem, który popiera Van Horna.
To idziemy.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach?
Pewnie, mieczem, oczywiście.
Spokojnie. Nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
No.
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
Dobrze.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem.
Zbroję płytową?
Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
Dobra, ustaw.
Zgadzam się, ustaw nam spotkanie.
Wiedźmin się niczego nie boi.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
Okej. Miecze i pierogi. Udaj się do doków. Idziemy tam. Idziemy tam. Po zmroku, dobra, trzeba będzie się przespać, ale okej. Przy dokach.
Ej ty, paniczyku, w złą porę się wybrałeś do podziemia.
Co jest grane znowu? Cholery wy jedne, ktoś chce w mordę?
A ty nie wpierdalaj się między wódkę i zakąskę, bo to nie twoja rzecz.
Będę się wpierdalał, to jest po pierwsze.
Po prostu wypierdalaj stąd.
Uuu. Groźne słowa, jak na Wiedźmina.
Umówmy się, że nie słyszałem tego, co do mnie mówicie. A teraz odejdźcie, póki to możliwe.
Widzę, żeście mocni, ale tylko w gębach.
Kurwa, przestraszymy się obrońcy paniczyków?
No właśnie. Mm.
Pokażemy mu, jak się takie sprawy załatwia w naszym rewirze.
Pokażcie. Pokażcie, pokażcie, cholery wy. No i na co się stać? Szmaciarzu jeden. Pozabiłem was wszystkich. Skończy może troszeczkę po głowie. Dziękuję. Coś jeszcze. Koniec. Koniec.
Dziękuję za pomoc. Z tą hołotą nie można inaczej postępować. Sami się proszą.
Masz rację.
Ty też prosisz się o kłopoty, przychodząc tu o tej porze, zwłaszcza w takim stroju.
Hmm.
Przywiodły mnie tu interesy.
W takim razie powodzenia.
Poczekaj, pomogłeś mi raz. Może zechcesz pomóc i drugi. Tym razem nie tylko za dobre słowo.
W czym rzecz? Nie jestem ani ochroniarzem, ani mordercą do wynajęcia.
Hmm.
A któż ci powiedział, że o to mi chodzi? Po prostu zapraszam cię na mały spacerek. Jeżeli po drodze coś się wydarzy, cóż, być może wtedy będziesz miał okazję zarobić.
No, ochroniarza znowu.
Co ty na to?
Pomogę ci.
Zgoda. Będę szedł krok za tobą.
Trzymaj miecz na podorędziu. Oczywiście tak na wszelki wypadek.
Nie martw się.
Oczywiście, zawsze tak robię na przechadzkach.
Chodźmy. Dobra, chcesz biegać? Umiesz? Nie? To pomalutku.
Jak ci ktoś dzisiaj liże dupę, jutro ją ugryzie.
Damy radę, damy radę.
Ej, siwy! Czemu osiwiałeś?
O, już was po was. Znowu się zaczyna, tak? Bandyci, już, już, już. Chodź. Łeb utnę, gnoju. Ty też? Po głowie, co? Kochaciu jeden. Jeszcze coś? Idziemy. Chodź, chodź, gnoju, chodź. O, na pół, sorry. Szkoda było, ale jest.
Czego chcesz? Ci ludzie czekali tu na ciebie. W co ty się wplątałeś?
To zwykłe matoły. Nie wiedzą, że nie zadziera się z grubą rybą.
<laughs>
Będę o tym pamiętał podczas wypłaty.
Podczas wypłaty, no.
Gorzały bym się napił.
Jeszcze? Jak niepowodzeniem zabili go? Kur... Nie! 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 Jeszcze raz nie. Wczytujemy to. Tak nie może być.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu.
Cholera jasna.
Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół.
Jasny gwint!
Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
Dupa. No. Tak jest. Kurna, Olek, jak tu bronić tego dupka? Trzeba będzie użyć igni chyba. Coś czuję. Bo to po prostu też maciarze zaczynają mi działać na nerwy. Wczytuj się! Szybko, raz, dwa, bo cztery minuty zostały.
Fere, fere.
Fere, fere, morele. No jak po nim? No już kurna, Olek! Nie mówcie, że tak musi być. No wczytajmy jeszcze to, zobaczymy.
Wedle informacji cesarskiego wywiadu, Ciri trafiła do Novigradu. Próba odnalezienia jej w największej metropolii północy była jak szukanie igły w stogu siana, ale Geralt mógł liczyć na pomoc przyjaciół.
Co za gówno. No to pewnie coś czuję, że tak może być.
Wiedźmin postanowił skontaktować się z Triss Merigold.
Że go zabili. Zobaczymy, że jeszcze da, jak się jeszcze nie da, nie będzie się dało jego ochronić teraz, to, to po prostu tak musi być. Bo to widzę, że dupa. Dobra, szybciej.
Szybciej, kurde. Kurde, kulcie! Szybciej! No, igni walimy. Jak nic. Igni.
Co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Nie, czyli musi tak być. Musi tak być, kurde. Niepowodzeniem, no ale to to ja go chronić.
Kończmy to.
Czyli dupa. Czyli dupa, bo jakoś to się nie da go ochronić, nie wiem. Nie chcę przecież.
Jak leziesz?
Po zmierzchu, czyli co?
Rumu izolacji nie obawiam.
Ech, co za czasy. Witaj, to tutaj?
Witaj, Wiedźminie. Kawałek dalej. Gotowy?
Tak, chodźmy. A to nie te zadanie było!
Prowadź.
Ja cię kręcę!
Doskonale. Tędy!
Dobra, wiecie co? Kończę part numer siódmy gry Wiedźmin trzy Dziki Gon.
Człowiek króla żebraków nazywa się Cyna.
Yy, będę nagrywał zaraz następny,
Co o nim wiemy?
Niewiele. Łatwo się denerwuje, więc targuj się ostrożnie.
bo fajnie się to zapowiada dalej.
Potrzebujemy go bardziej niż on nas.
Także grał dla was bezimienny, oczywiście z przyjemnością. Zapraszam do oglądania naszego, na, znaczy mojego partu teraz, bo nie ma drugiego bezimiennego. Yy, I trzymajcie się oczywiście, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.